Dziesięć lat temu miałem udar mózgu, afazja. Nie, nie mogłem w ogóle mówić. Na szczęście jako były aktor y, pamiętałem ćwiczenia z dykcji. Po żmudnych, rocznych y, ćwiczeniach mogłem wrócić do pracy w teatrze. Oczywiście nie, jak, nie jako aktor, który mówi jak mówi, prawda, ale jako reżyser. Bardzo lubię aktorów, kocham ich jak, jak, jak siebie samego i lubię z nimi pracować. Kiedy się ocknąłem z tego mojego udaru, moją pierwszą myślą było, czy ja mam jeszcze poczucie humoru. Otóż mam. Jestem bardzo dowcipny. Ludzie się ze mnie śmieją, co bym nie powiedział, a, a nawet jak nic nie mówię. Kiedyś na, niedawno na jakimś przyjęciu pewien profesor zapytał, dlaczego pan tak ustawicznie milczy? Ja mówię, no dlatego, że, bo ja mówię, co myślę, proszę pana. Napisałem też książkę Ręka, noga, mózg na ścianie. Często spotykam ludzi, którzy czytali tę książkę i mówili, że historia mojej choroby pomogła im wrócić do pracy, do życia. Właśnie, nie można się zamykać w domu. Trzeba wychodzić do ludzi, do, do życia. Inni cię potrzebują. Dlatego moim hasłem na dziś jest: i ty możesz być innym potrzebny. Fundacja Chcę Powiedzieć pomaga. Dołącz do nas.